I kochani, kiedy inni sobie jeszcze kimają i smacznie śpią, to my mamy czas na słowo, mimo tego, że jest siódma, to jest jeszcze strasznie ciemno, więc czołóweczka. Doświadczajcie, kochani, mocy Słowa Bożego. Boję się, że będę dzisiaj dość długo gadał, dlatego sobie podzielę to chyba na dwie części. Pierwsza część to jest czytanie, dlatego że pokazuje nam niesamowite etapy, etapy tego, jak być dzieckiem Bożym. Ja bym to tak nazwał etapy dziecięctwa Bożego. Zobaczcie, pierwszy etap to jest zerwanie z grzechem. Jan jest bardzo przejrzysty. On mówi kłamstwo, prawda, światłość, ciemność. Ten, kto grzeszy, jest dzieckiem diabła. Ten, kto nie grzeszy, postępuje sprawiedliwie. Jest sprawiedliwy, ten miłuje braci. I wiemy, że każdy popełnia grzechy, więc mu chodzi bardziej o trwanie w grzechu, o pozostawanie w grzechu. Czyli jeżeli ktokolwiek pozostaje w grzechu, nie nawraca się po popełnieniu grzechu, to jest dzieckiem diabła, to znaczy, że daje duży dostęp diabłu do swojego życia. Więc taką pierwszą reakcją po popełnieniu grzechu jest rzeczywiście, powinna być skrucha, powinno być od razu przyjście do Chrystusa. I tak sobie myślę o niesamowitej mocy spowiedzi, dlatego że no spowiedź zrywa z grzechem. I kiedy patrzę na swoje doświadczenie życia jeszcze jako licealista, pozdrawiam wszystkich licealistów, pamiętam, że biegałem do spowiedzi tak mniej więcej raz w miesiącu i to było dla mnie rzeczywiście doświadczenie zerwania z grzechem, to znaczy rzeczy, z którymi walczyłem, no było tak, że po tej spowiedzi naprawdę przez kilka dni, kilka tygodni potrafiłem opanowywać się, jeżeli chodzi o to popełnienie grzechu, więc widzę, że pierwszy taki etap, który jest, to jest zerwanie z grzechem. Kochani, po doświadczeniu bardzo wielkiej miłości ze strony Pana Boga miałem po prostu taką siłę, że grzech został zerwany kilka lat właśnie wstecz. Więc na pewno doświadczenie miłości, doświadczenie dobra, doświadczenie osobiste, osobiste doświadczenie Boga bardzo nam pomaga w naszej drodze duchowej i w tym, żeby rzeczywiście tą rzeczywistość grzechu po prostu pokonać. Dlatego, że my często chcemy pokonać, a dalej po prostu to samo, a dalej to samo. Więc warto, warto szukać tego osobistego doświadczenia. To jest pierwszy etap dziecięctwa Bożego. Drugi będzie zachowywanie przykazań, czyli po doświadczeniu miłości Boga, po tym jak rzeczywiście zdecydowałeś się całkowicie ten grzech wyrzucić ze swojego życia, no to trwasz, to pozostajesz. Pozostajesz właśnie w Bogu, trwasz w Jego łasce, w łasce uświęcającej, trwasz w komunii, w zjednoczeniu po prostu z Bogiem, zachowujesz przykazania, masz jasne światło, co masz robić. A trzeci etap, o którym jeszcze Jan nawinie, to jest właśnie to, żeby trzymać Daleko antychrystów, czyli tych wszystkich, którzy po prostu będą cię ściągać z relacji z Bogiem, czyli trzeba wiedzieć, kogo też później słuchać. No więc pierwsze czytanko, zmiana miejscówki i Ewangelia. A w Ewangelii nastąpił dobry dialog między Jezusem a uczniami. Tam pada pytanie, gdzie mieszkasz? Jakby mnie zapytali, to bym pokazał właśnie to miejsce, czyli naszą piękną ekstra farę. Ale na samym początku Jezus rozpoczyna dialog. Czego szukacie? To jest niesamowicie mocne pytanie. Pytanie też do ciebie. Czego szukasz? Czego szukasz w życiu? Co jest dla ciebie ważne, istotne? No czego szukasz? I na odpowiedź Je- Jezusa, na pytanie Jezusa, czego szukasz? Uczniowie mówią, hmm, gdzie mieszkasz? Czyli pytanie za pytanie. Dlaczego? Dlatego, że oni szukali czegoś więcej. Oni nie szukali tylko słów Jezusa, ale oni szukali sposobu życia. Kiedy wchodzimy do kogoś do domu, to poznajemy jego sposób życia. I to nawet nie chodzi tylko o nauczyciela słowa, ale tu chodzi o nauczyciela życia. Jezus uczy, jak żyć. Czyli przez swoje gesty, słowa, czyny, milczenie, przez swój sposób podejścia. Dlatego oni pragną zobaczyć, gdzie On mieszka, bo pragną z Nim tak właściwie pozostawać. Pozostawać, czyli trwać, czyli budować właśnie relacje. I to jest, kochani, niesamowite, bo tu jeszcze powrót do, do Jana, to jest osobiste doświadczenie, czyli oni się osobiście przekonali właśnie o, o tym, jaki jest Jezus. A tym, którzy się przekonali, był Andrzej i Piotr, co jest też w ogóle piękne. Wiemy, że Piotr, Kefa, skała, będzie pierwszym papieżem, pierwszym przywódcą też z ustanowienia Bożego. No i zobaczcie, kto przyprowadził Piotra do Jezusa? Andrzej. Co też wspaniale w ogóle pokazuje, że my możemy innych przyprowadzać i może nawet jak ty, nie wiem, nie jesteś jakoś tam wielce po prostu znany, to możesz kogoś takiego przyprowadzić, kto, kto naprawdę zrobił po prostu niesamowite dobro dla, dla Boga, dla ludzi, dla Kościoła, więc warto też, żebyśmy byli takimi Andrzejami. A dzisiaj, kochani moi, zostawiam was z pytankiem, czego szukasz? No co jest dla ciebie ważne? Co jest dla ciebie istotne? Czego szukasz? Jezus pyta, czego szukasz? Błogosławię całym sercem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Na taki dodatek to polecam poranne spacery, bo wiecie, jak jest tak fajnie rzeźko, to od razu człowieka stawia to na nogę, a teraz kaweczka już była w sumie, więc czas na śniadanko. Pozdrawiam!